Tym razem chciałem pokazać pomnik, który się znajduje na Helu. Jest to poświęcony pomnik obrońcom, którzy walczyli właśnie pierwszego, od pierwszego września trzydziestego dziewiątego do drugiego października i bronili Helu. Pomnik jest, z tego co mi wiadomo, to już jest trzecia wersja pomnika. Ten pomnik się w, trzy, trzy, trzy razy zmieniał, o tak powiem, nie? To jest ta wersja na dzień dzisiejszy, czyli na dwa tysiące szesnastego roku. Jest Virtuti Militari. Tu jest napis czterdziestą rocznicę obrony Helu. Tu się znajduje herb Helu. U góry się znajdują oczywiście orzełki w koronie. Bardzo to widać. Tu na dole się znajduje kolejny napis za walkę z faszyzmem. A i tu jeszcze takie coś. E, to jest to. To jest zawsze na banderze e, wszystkich okrętów wojennych takie coś. Zapomniałem, jak to się w tej chwili nazywa. No i tu są to kolejne orły. Tak to wygląda. On stoi w centrum. Niedaleko marketu Polo, tak to można nazwać. I tak on wygląda. To tyle, jeżeli chodzi o prezentację pomnika obrońców Helu. No właśnie na Helu, który się znajduje. To tyle. Pozdrawiam.